Filip Frąckowiak, dyrektor Telewizja Polonia, ale również dyrektor Izby Pamięci pułkownika,
Generała już.
generała Kuklińskiego. Zanim zaczniemy tę rozmowę, Amerykańska Częstochowa, co to jest za ryngraf, który pan dzierży?
To jest ryngraf żołnierzy wyklętych, który otrzymałem od Komitetu Upamiętnienia Ludobójstwa w Katyniu oraz katastrofy smoleńskiej w amerykańskiej Częstochowie od organizatorów tego upamiętnienia, za co bardzo dziękuję i przyjmuję je także jako wyraz pamięci dla pracy mojego świętej pamięci ojca Józefa Szaniawskiego.
No właśnie, bo jesteśmy na ziemi amerykańskiej, my jesteśmy wprawdzie z Kanady, ale to jest program dla całej Polonii, również dla Polaków w kraju, no i oczywiście dla naszej telewizji Rogers kanadyjskiej w Kanadzie. Chciałbym, aby pan w dwóch słowach przybliżył pierwszy oficer natowski Wojska Polskiego powojennego, bohater, który prawdopodobnie przyczynił się z dużym prawdopodobieństwem, że w ogóle my możemy tutaj rozmawiać, bo gdyby nie on, być może nie istniałaby ani to miejsce, ani jeszcze wiele milionów ludzi na ziemi. I pan jako kontynuator dzieła swojego świętej pamięci ojca, pana profesora Szaniawskiego, który był przez długie lata biografiem, rzecznikiem i przyjacielem świętej pamięci generała Kuklińskiego, jest teraz dyrektorem Izby Pamięci. Polonia nie zdaje sobie sprawy, co to jest za miejsce i proszę zachęcić do odwiedzania tego
Ja bym powiedział, że Polonia sobie być może bardziej zdaje sprawę <laughs> niż nawet ogromna część Polaków mieszkających w kraju, bo to muzeum powstało dzięki Polonii, ale dla tych Państwa, którzy jeszcze nie byli w tym muzeum, nie znają tego muzeum, powiem, że jest to jedyne, prywatne, bez żadnych państwowych dotacji muzeum w samym sercu Warszawy, na Starym Mieście, na tyłach katedry Świętego Jana, Muzeum Polskiego Bohatera, bohatera Polski i Stanów Zjednoczonych, bohatera Polski i Ameryki, który wykradł super tajne dokumenty sowieckie, w których były plany ataku Związku Sowieckiego na zachód Europy, plany III wojny światowej i atomowego planu.
atomowego planu.
I Ryszard Kukliński przekazał te plany Armii Stanów Zjednoczonych. Dzięki temu, dzięki tym informacjom Stany Zjednoczone mogły zmienić swoją doktrynę wojskową w taki sposób, aby zimna wojna pozostała zimna, a na dodatek przegrana przez Związek Sowiecki.
Gdzie się mieści to muzeum?
Muzeum mieści się w Warszawie, na Starym Mieście, na ulicy Kanonia 20/22, a dokładniej mówiąc na tyłach katedry Świętego Jana.
Proszę Państwa, no właściwie obowiązkiem każdego Polaka powinno być przynajmniej raz odwiedzenie tego muzeum i takie trwanie w ciszy, kontemplacji, bo rzeczywiście temu człowiekowi nie tylko Polska zawdzięcza wolność, ale świat prawdopodobnie istnienie. Jeszcze dwa słowa na zakończenie o pana świętej pamięci ojcu. On właściwie całe swoje życie poświęcił tylko na przyjaźń dla generała Kuklińskiego.
Rzeczywiście ostatnie dwie dekady życia mojego ojca były temu poświęcone. Od razu po tym, gdy został wypuszczony z więzienia jako ostatni więzień polityczny Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
W którym roku, przypomnijmy?
To było 18 grudnia 1989 roku. Był już rząd Mazowieckiego, były wolne media, było po wyborach, było po 4 czerwca niby wolnych, było po okrągłym stole, wszyscy krzyczeli dużo o wolności, a mój ojciec, ale nie on jeden, bo do listopada jeszcze byli inni więźniowie polityczni, słyszeli tę wrzawę wolności jedynie zza krat. Ale w związku z tym możemy śmiało mówić, że za czasów rządu Tadeusza Mazowieckiego byli więźniowie polityczni, a było to tak to możliwe dlatego, że w tym rządzie ministrem, tak zwanym ministrem obrony narodowej był generał Czesław Kiszczak. Tak, taki był kompromis pomiędzy komunistami a tymi, którzy chcieli przejąć władzę w Polsce i zaczęli tworzyć Trzecią Rzeczpospolitą.
Dodajmy, człowiek honoru według niektórych publicystów i celebrytów, że użyję nieładnego słowa. Na zakończenie chciałbym tylko powiedzieć, że dziękuję za to wszystko, co pan robi i myślę, że powinien kiedyś powstać Izba Pamięci albo pomnik pana ojca, który się przyczynił do odzyskania naszej wolności. Dziękuję panu bardzo.
Bardzo panu dziękuję, bardzo serdecznie pozdrawiam Polonię w Kanadzie i w całej Ameryce.